Psuję rodzinne wakacje, bo rodzice nie chcą za mnie płacić. Od kilku miesięcy pomagałam mamie planować rodzinne wakacje nad morzem. Podczas rozmów wspomniała, że ona i tata prawdopodobnie nie będą w stanie zapłacić za wszystkich. Mamę, tatę, mojego brata Michała, mnie i mojego chłopaka Pawła. Powiedziałam, że to zrozumiałe i że nie powinni czuć się zobowiązani, skoro wszyscy jesteśmy dorośli i możemy zapłacić za własne bilety i zakwaterowanie. Mama wydawała się zadowolona z takiego rozwiązania. Przejdźmy do dzisiaj. Mieliśmy właśnie rezerwować transport i domek, więc zadzwoniliśmy, żeby omówić koszty. Ponieważ nie rozmawiałam osobiście z bratem, zapytałam, czy jest ok z cenami biletów. Ton głosu mamy natychmiast się zmienił. Zaśmiała się i powiedziała: on nam nie proponował płacenia, więc my go finansujemy. Tylko dlatego, że ty zaproponowałaś płacenie za siebie, nie znaczy, że on też musi. Nie byłam zaskoczona. Odpowiedziałam tylko: och, nie wiedziałam, że on nie płaci za swoją część. Mama i tata zaczęli się bronić. To twoja wina, że zaproponowałaś. Mieliśmy zapłacić za ciebie, dopóki nie powiedziałaś, że sama się sfinansujesz. Co było kłamstwem. Potem zaczęli twierdzić, że zachowuję się, jakbym była uprawniona do ich pieniędzy, co jest ich standardowym argumentem. Zawsze byli surowi i wymagający finansowo wobec mnie, podczas gdy rozpieszczali mojego brata. Michał jest inżynierem w dużej firmie budowlanej, świetnie zarabia, a oni wciąż traktują go jak dziecko. Powiedziałam im, że może powinniśmy po prostu odwołać wyjazd. Potem się rozłączyłam. Teraz bombardują mnie S M S-ami, że samolubnie psuję wakacje, bo jestem zazdrosna i nazywają mnie roszczeniową.